Czy wiesz, że po sześćdziesiątym roku życia tracimy od jednego do dwóch procent masy mięśniowej rocznie? Oznacza to, że w ciągu zaledwie dziesięciu lat można stracić nawet dwadzieścia procent siły. Dlatego właśnie noszenie siatek z Biedronki czy wchodzenie po schodach staje się coraz trudniejsze. Ale mam dla Ciebie rewelację, która może odmienić Twoje życie. Tej straty nie da się uniknąć, a rozwiązanie może być bliżej niż myślisz. Jest na Twoim talerzu. Wyobraź sobie przez chwilę, co by było, gdybym powiedział, że istnieją proste produkty spożywcze, które prawdopodobnie już znasz, zdolne do przywrócenia siły Twoim mięśniom? Co by było, gdybyś mógł nadal tańczyć na weselu wnuka, nosić donice z kwiatami w ogrodzie lub po prostu wstawać z krzesła bez niczyjej pomocy? Brzmi jak odległe marzenie? A nie powinno. Współczesna nauka odkryła, że niektóre składniki odżywcze działają jak prawdziwe paliwo dla mięśni, reaktywując procesy, których organizm potrzebuje do utrzymania siły. Wiele osób uważa, że utrata siły w starszym wieku jest czymś naturalnym i że nic nie da się z tym zrobić. Ja, doktor Aleksander Reis, specjalista od zdrowego starzenia się, jestem tutaj, aby udowodnić, że to przekonanie jest całkowicie błędne. Z ponad dwudziestoletnim doświadczeniem w badaniach nad żywieniem geriatrycznym mogę śmiało powiedzieć, Twoje mięśnie mogą być Twoim największym sprzymierzeńcem w dążeniu do pełnego i niezależnego życia. Dziś zdradzę cztery produkty spożywcze, które muszą znaleźć się w Twoim tygodniowym jadłospisie, jeśli chcesz zachować siłę, autonomię i energię. Nie są to egzotyczne ani drogie składniki, to łatwo dostępne produkty, proste w przygotowaniu, które bezpośrednio wpływają na utrzymanie masy mięśniowej. Przygotuj się na odkrycie, jak odżywianie może być Twoim najpotężniejszym narzędziem w walce z sarkopenią. Pierwszy produkt – jajka, kompletne białko natury. Jajko jest bez wątpienia jednym z najpotężniejszych produktów spożywczych do zachowania masy mięśniowej po sześćdziesiątym roku życia. To nie tylko kwestia tradycji. Nauka udowadnia, że jajko zawiera wszystkie aminokwasy egzogenne, których nasz organizm potrzebuje do budowy i naprawy mięśni. Kiedy mówię kompletne białko, mam na myśli źródło, które oferuje dokładnie wszystko, czego nasze mięśnie potrzebują, aby pozostać silne i aktywne. Najnowsze badania pokazują, że spożycie dwóch jaj dziennie może zwiększyć syntezę białek mięśniowych nawet o czterdzieści procent u osób starszych.
Dzieje się tak, ponieważ jajko jest bogate w leucynę, specyficzny aminokwas, który działa jak włącznik do aktywacji produkcji białek mięśniowych. To tak, jakbyś uruchomił silnik, który od dawna był wyłączony. Ale mam tu ważny szczegół, który wielu ignoruje. Białko jest doskonałe, ale żółtko jest niezbędne. Wiele osób z obawy przed cholesterolem wyrzuca żółtko, tracąc niezbędne składniki odżywcze, takie jak witamina D, cholina i przeciwutleniacze, które pomagają w przyswajaniu białek. Dla osób powyżej sześćdziesiątego roku życia, w szczególności, żółtko oferuje dobre tłuszcze, które pomagają w produkcji hormonów ważnych dla utrzymania mięśni. Czy zauważyłeś, że czujesz się silniejszy po posiłku z jajkami? To nie przypadek. Organizm jest w stanie szybko wchłonąć białka z jajka, kierując je tam, gdzie są najbardziej potrzebne. Omlet na śniadanie, jajka na twardo na podwieczorek, a nawet wymieszane z innymi składnikami w przepisach, możliwości są nieograniczone. Pozwól, że podzielę się prawdziwą historią. Poznałem pacjentkę w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat, która przyszła do mojego gabinetu, skarżąc się na osłabienie i trudności w wykonywaniu podstawowych czynności. Po włączeniu dwóch jaj dziennie do swojej diety wraz z innymi zmianami, które omówimy dzisiaj, w ciągu trzech miesięcy wróciła do samodzielnego dbania o swój mały ogródek. Co się zmieniło? Konsekwencja i właściwy wybór produktów. Czy masz w zwyczaju regularnie jeść jajka? Jeśli tak, jak wolisz je przygotowywać? A jeśli nie masz tego nawyku, co powstrzymuje cię przed włączeniem tego superproduktu do swojej rutyny? Drugi produkt – ryby głębinowe, omega trzy i białko w doskonałej harmonii. Łosoś, sardynki, tuńczyk, makrela. Te ryby są nie tylko pyszne, ale są prawdziwymi naturalnymi lekami dla naszych mięśni. To, co czyni ryby głębinowe tak wyjątkowymi, to unikalne połączenie wysokiej jakości białka z omega trzy, tłuszczem o silnych właściwościach przeciwzapalnych. Kiedy się starzejemy, nasz organizm produkuje więcej substancji zapalnych, które mogą atakować mięśnie, przyczyniając się do utraty masy mięśniowej. Omega trzy obecne w tych rybach działają jak strażak, gasząc te ogniska zapalne i tworząc sprzyjające środowisko dla regeneracji i wzrostu mięśni. Porcja łososia o wadze sto pięćdziesiąt gramów dostarcza około dwudziestu pięciu gramów wysokiej jakości białka, a także znaczną dawkę omega trzy. Ale nie zawsze musi to być łosoś. Jeśli budżet jest ograniczony, sardynki w puszce są doskonałą alternatywą. Bogate w wapń, spożywane z ośćmi, oferują dodatkowe korzyści dla kości. Oto fascynujący fakt. Badania pokazują, że osoby starsze, które spożywają ryby co najmniej trzy razy w tygodniu, mają o dwadzieścia procent więcej masy mięśniowej w porównaniu z tymi, które rzadko włączają ryby do swojej diety. Dzieje się tak nie tylko ze względu na białko, ale także ze względu na działanie przeciwzapalne, które pozwala organizmowi lepiej wykorzystywać otrzymywane składniki odżywcze. Pozwól, że opowiem o panu Stanisławie, siedemdziesiąt cztery lata, którego poznałem na wykładzie. Zwrócił się do mnie, ponieważ odczuwał ciągłe bóle stawów i ogólne osłabienie. Odkryliśmy, że praktycznie nie spożywał ryb. Po zaleceniu włączenia sardynek do obiadu trzy razy w tygodniu i łososia w niedzielę, w ciągu dwóch miesięcy zgłosił nie tylko poprawę siły, ale także znaczną redukcję bólu. Sekret tkwi w konsekwencji. Nie ma sensu jeść ryby raz w miesiącu i oczekiwać cudów. Idealnie jest włączyć co najmniej trzy porcje tygodniowo, urozmaicając rodzaje. Możesz przygotować rybę z grilla, pieczoną, gotowaną, a nawet w konserwie. Ważne jest, aby zachować regularność. Jakie są Twoje doświadczenia z rybami? Czy czujesz jakąś różnicę, gdy włączasz je częściej do swojej diety? Jeśli masz trudności z ich spożywaniem, jakie są główne przeszkody? Trzeci produkt, rośliny strączkowe, fasola, soczewica i ciecierzyca, jako budowniczowie mięśni. Wiele osób nie docenia potęgi roślin strączkowych, jeśli chodzi o zdrowie mięśni. Fasola, soczewica, ciecierzyca, groch – te ziarna są prawdziwymi elektrowniami białka roślinnego, błonnika i minerałów niezbędnych do utrzymania siły po sześćdziesiątym roku życia. A co najlepsze, są częścią polskiej kultury żywieniowej od tysiąc pokoleń. Szklanka gotowanej fasoli oferuje około piętnastu gramów białka, a także żelazo, magnez i potas, minerały niezbędne do prawidłowego skurczu mięśni. Rośliny strączkowe są szczególnie bogate w lizynę, aminokwas często deficytowy w dietach opartych głównie na zbożach. Kiedy łączymy fasolę z ryżem na przykład, tworzymy kompletne białko, równoważne białkom pochodzenia zwierzęcego. Ale jest coś jeszcze bardziej interesującego w roślinach strączkowych. Dostarczają energii w sposób stopniowy i zrównoważony. W przeciwieństwie do węglowodanów prostych, które powodują skoki cukru we krwi, skrobia oporna obecna w W tych ziarnach uwalniana jest powoli, dostarczając stałej energii mięśniom przez wiele godzin. Badania przeprowadzone na osobach starszych pokazują, że osoby, które spożywają rośliny strączkowe codziennie, wykazują lepsze utrzymanie masy mięśniowej w czasie. Wynika to nie tylko z białka, ale także z błonnika, który sprzyja wchłanianiu składników odżywczych oraz z działania przeciwzapalnego związków bioaktywnych obecnych w tych produktach. Pozwól, że podzielę się historią pani Krystyny, lat siedemdziesiąt jeden, która zawsze bardzo lubiła fasolę, ale przestała ją gotować z lenistwa. Kiedy wróciła do tego nawyku, włączając również soczewicę i ciecierzycę do swojej cotygodniowej rutyny, zauważyła znaczną poprawę w samopoczuciu i sile do wykonywania codziennych czynności. Panie doktorze, powiedziała mi, wygląda na to, że moje mięśnie przypomniały sobie, jak funkcjonować. Idealnie jest spożywać co najmniej jedną porcję roślin strączkowych dziennie. Może to być fasola na obiad, sałatka z ciecierzycy na kolację lub zupa z soczewicy na podwieczorek. Wszechstronność tych produktów pozwala na nieskończone kombinacje, unikając monotonii w diecie. Ważny szczegół: jeśli nie jesteś przyzwyczajony do regularnego spożywania roślin strączkowych, zacznij stopniowo. Nagły wzrost może powodować dyskomfort jelitowy u niektórych osób. Zwiększaj ilość powoli, pozwalając organizmowi się zaadaptować. Czy masz w zwyczaju włączać rośliny strączkowe do swoich posiłków? Jaka jest twoja ulubiona i jak lubisz ją przygotowywać? Jeśli masz opory przed tymi produktami, co najbardziej ci w nich przeszkadza? Czwarty produkt. Nabiał, wapń, białko i dynamiczny duet. Dla silnych mięśni. Nabiał zajmuje szczególne miejsce, gdy mówimy o zachowaniu mięśni w starszym wieku. Mleko, jogurt, sery, zwłaszcza wersje o niższej zawartości tłuszczu, oferują unikalne połączenie wysokiej jakości białka i wapnia, tworząc idealne środowisko dla zdrowia mięśni i kości. To, co czyni nabiał tak skutecznym, to obecność kazeiny, białka o powolnym trawieniu, które dostarcza aminokwasów mięśniom przez wiele godzin. To tak, jakby to było naturalne time release, na przykład gdy śpisz, kazeina nadal odżywia twoje mięśnie, pomagając w regeneracji i utrzymaniu masy mięśniowej. Szklanka odtłuszczonego mleka zawiera około osiem gramów wysokiej jakości białka, a także trzysta miligramów wapnia.
Ale to nie tylko kwestia odżywiania. Badania pokazują, że osoby, które regularnie spożywają nabiał, mają mniejsze ryzyko rozwoju ciężkiej sarkopenii. Wapń nie tylko korzystnie wpływa na kości, jest niezbędny do prawidłowego skurczu mięśni. Jogurt naturalny zasługuje na szczególne wyróżnienie. Oprócz białka i wapnia zawiera probiotyki, które mogą poprawić wchłanianie składników odżywczych w jelitach. Miska jogurtu greckiego może dostarczyć do dwudziestu gramów białka, prawie jedną trzecią dziennego zapotrzebowania osoby starszej. Pozwól, że opowiem o doświadczeniu pana Michała, lat sześćdziesięciu dziewięciu, który przyszedł do mnie, ponieważ czuł miękkie nogi pod koniec dnia. Odkryliśmy, że wyeliminował wszystkie produkty mleczne z diety z obawy przed zatkaniem tętnic. Po zaleceniu stopniowego powrotu z wersjami o niższej zawartości tłuszczu, jogurt naturalny na śniadanie i kawałek chudego twarogu na przekąskę, zgłosił imponującą poprawę stabilności i siły w ciągu zaledwie sześciu tygodni. Kluczem jest inteligentny wybór. Wybieraj wersję o niższej zawartości tłuszczu, unikaj produktów mocno słodzonych i urozmaicaj różne rodzaje. Jogurt naturalny rano, szklanka odtłuszczonego mleka po południu lub porcja twarogu na kolację. Małe włączenia, które robią dużą różnicę. Ważna uwaga dla osób z nietolerancją laktozy. Istnieją alternatywy, takie jak mleka bez laktozy i specjalne jogurty, które zachowują korzyści odżywcze. Ważne jest, aby nie pozbawiać organizmu tych niezbędnych składników odżywczych. Czy spożywasz nabiał regularnie? Jak się czujesz po włączeniu go do posiłków? Jeśli masz trudności z tymi produktami, czy próbowałeś wersji bez laktozy? Dotarliśmy do końca tej odżywczej podróży, która może zmienić Twoje podejście do starzenia się. Podsumowując, cztery podstawowe produkty spożywcze, które właśnie omówiliśmy. Jajka z ich kompletnym białkiem i niezbędnymi składnikami odżywczymi. Ryby głębinowe oferujące białko i przeciwzapalne omega trzy. Rośliny strączkowe, nasi tradycyjni sprzymierzeńcy bogaci w białko roślinne i zrównoważoną energię. Oraz nabiał z jego podwójnym działaniem wapnia i białka o przedłużonym uwalnianiu. Każdy z tych produktów spożywczych ma unikalne cechy, które w połączeniu w spójnej rutynie żywieniowej tworzą prawdziwą tarczę ochronną przed sarkopenią. Nie mówimy o magicznych formułach lub cudownych rozwiązaniach, ale o inteligentnych wyborach opartych na solidnych dowodach naukowych i mądrości tradycyjnego odżywiania.
To, co najbardziej mnie wzrusza w mojej praktyce klinicznej, to widok ludzi, którzy na nowo odkrywają radość z posiadania silnego i sprawnego ciała. Jak pani Helena, lat siedemdziesiąt dziewięć, która wróciła do zabawy z prawnukami w parku, lub pan Antoni, lat sześćdziesiąt sześć, który wznowił poranne spacery po latach siedzącego trybu życia wymuszonego osłabieniem mięśni. Te transformacje zawsze zaczynają się na talerzu, od małych, konsekwentnych zmian. Pamiętaj, nie musisz rewolucjonizować swojej diety z dnia na dzień. Zacznij od włączenia jednego z tych produktów spożywczych tygodniowo. Na przykład w pierwszym tygodniu zastąp jedną z przekąsek jogurtem naturalnym. W drugim tygodniu włącz jajka do śniadania trzy razy. W trzecim dodaj rybę dwa razy w tygodniu do menu. I tak dalej. Konsekwencja jest ważniejsza niż perfekcja. Lepiej jeść jajko trzy razy w tygodniu przez miesiące, niż jeść dziesięć jajek w ciągu tygodnia, a następnie całkowicie zrezygnować. Twoje mięśnie potrzebują regularnego zaopatrzenia w składniki odżywcze, a nie sporadycznych wysiłków. Ta wiedza, którą się z Tobą dzisiaj podzieliłem, może przynieść korzyści wielu innym osobom, które zmagają się z tymi samymi wyzwaniami. Dlatego zachęcam Cię do udostępnienia tego filmu rodzinie i przyjaciołom, którzy również chcą starzeć się z siłą i witalnością. Razem możemy obalić mit, że utrata siły jest nieunikniona w starszym wieku. Jeśli te treści były dla Ciebie wartościowe, zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej wskazówek dotyczących zdrowego starzenia się. Włącz dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnej porady, która może zmienić Twoją jakość życia. I nie zapomnij zostawić komentarza, które z tych produktów spożywasz już, które planujesz włączyć do swojej rutyny jako pierwsze. Twoja siła nie musi maleć z biegiem lat. Dzięki właściwym wyborom, konsekwencji i cierpliwości możesz utrzymać, a nawet odzyskać witalność, którą uważałeś za bezpowrotnie straconą. Czas nie stoi w miejscu, ale dzięki inteligentnemu odżywianiu możesz starzeć się we własnym tempie, w zdrowiu, sile i niezależności. Dbaj o siebie z troską, odżywiaj się mądrze i pamiętaj, każdy posiłek to okazja, aby zainwestować w swoją przyszłą siłę. Do zobaczenia w następnym filmie i niech Twoja podróż ku silnemu i zdrowemu starzeniu się będzie pełna pozytywnych odkryć. Zjednoczeni dla zdrowia, silni dzięki odżywianiu. To jest droga do pełnego życia w każdym wieku.